Witam Was serdecznie w ten piękny niedzielny dzień. Chyba ostatnie takie słoneczne popołudnie w tym roku i ciepłe w miarę. Dzisiaj chciałem trochę wiatr wieje i to jest dosyć istotne w kontekście te, tego, o czym chcę dzisiaj powiedzieć. A mianowicie w czasie ostatniego czwartkowego, no, krótkiego Zooma wyniknęła taka rozmowa i przyszedł mi do głowy taki ciekawy wątek, ciekawy przykład. A mianowicie chodzi o to, że co zrobić, żeby dotrzeć do swojego celu. Załóżmy, że mamy jakiś cel, do którego nie wiemy, jak dotrzeć, bo nigdy jeszcze nie dotarliśmy, że leży on poza granicami naszej obecnej strefy komfortu i po prostu nie wiemy, jak tam, jak tam dotrzeć. I większość osób myśli, że tak naprawdę do tego celu wiedzie jedna utarta droga, jeden utarty szlak i starają się ten szlak sobie zawczasu wytyczyć i potem tym szlakiem podążać. Po to między innymi czytamy książki, pytamy innych ludzi, patrzymy na jakieś przykłady, jak pewne rzeczy w przeszłości zrobili inni, żeby niejako wyrysować sobie zawczasu tę, tę drogę. I to trochę przypomina tak, jakbyśmy wchodzili do labiryntu. Jesteśmy tutaj na, w miejscu, w którym jesteśmy. Na końcu jest nasz cel i do niego prowadzi jeden labirynt. I teraz wchodzimy do tego labiryntu i staramy się iść zgodnie z pierwotnym planem. I jak się okazuje, że dochodzimy do ściany i nie wiemy, w którą stronę pójść, to się zaczynamy denerwować. Mówimy, że to wszystko nie tak, że prawo przyciągania nie działa, prawo rezonansu nie ma, wszystko nie działa, nie działa, bo to miało być łatwo, a, a nie wychodzi. Moja córka z psem skacze. <laughs> I prawda jest taka, że tak naprawdę do, do naszego celu, jaki by on nie był, w, w przeważającej ilości przypadków prowadzi wiele dróg i wiele sposobów jest na to, żeby tam dotrzeć. Oczywiście czasami jest tak, że do naszego celu prowadzi jakaś jedna ściśle określona droga. Na przykład, żeby zostać prawnikiem albo lekarzem, trzeba po prostu skończyć odpowiednie, odpowiednie studia i tyle. Inaczej, inaczej się nie da w naszym systemie prawnym. Natomiast bardzo często mamy zupełnie, zupełnie inne cele, niezwiązane z takimi kwestiami formalnymi. I teraz a propos wiatru i tego przykładu, który przyszedł mi do głowy w czasie tego ostatniego Zooma. Otóż nie wiem, czy oglądacie czasami zawody żeglarskie. Na czym polegają takie zawody żeglarskie?
Ja nie specjalnie też wiedziałem, bo nie, jakoś nie, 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 nie interesuje mnie żeglarstwo, nie wiem dlaczego, chociaż wodę uwielbiam. Niemniej jednak w czasie ostatnich Igrzysk Olimpijskich nasze żeglarki zdobyły srebrny medal i pozwoliłem sobie kilka, kilka wyścigów obejrzeć. I co mnie tak naprawdę zdumiało i zaskoczyło, ale też potwierdziło tę tezę, że do naszego celu prowadzi wiele, wiele dróg. Otóż zawody żeglarskie, czy każdy wyścig polega na tym, że jest linia startu i z tej linii startu wszystkie załogi startują w tym samym czasie. I ich zadaniem jest dopłynięcie do boi, która jest w jakiejś odległości. I teraz wszyscy mają tą samą linię startu, ten sam cel i wieje ten sam wiatr dla każdego, bo on nie może wiać z różnych stron dla, dla różnych żeglarzy. I wydawałoby się, że każda załoga popłynie dokładnie w tym samym kierunku. Wcale tak nie jest. Otóż okazuje się, że po linii startu część załóg płynie w jedną stronę, część płynie w drugą stronę, a część płynie mniej więcej prosto. Co więcej, to tak jakby jedni płynęli bardziej na te, w tę stronę, drudzy w tę stronę, a trzeci tak. I co więcej, ci, którzy popłynęli w jedną stronę, czasami wykonują więcej zwrotów, a, a czasami wykonują mniej zwrotów. Przypominam, że cały czas wieje ten sam wiatr. Teraz oni dopływają do tej, do tej boi mniej więcej w tym samym czasie, niezależnie od tego, którą drogę wybrali. Na boi następuje zwrot, bo muszą zrobić zwrot i to z określonej strony i płyną na drugą boję. I znowu opłynę, opłynęli boję i znowu jedni płyną w tę stronę, drudzy płyną w tę stronę, trzeci bardziej na prost, na wprost yy, i znowu dopłyna, dopływają do następnej boi i tak cały czas. Yy, I to tak samo jest, jest w naszym życiu, że yy, my startujemy z jakiegoś miejsca, w którym jesteśmy, mamy jakiś cel przed sobą, ale tak naprawdę bardzo często ścieżek czy dróg wiodących do realizacji tego celu jest wiele. I to jest jakby nasz wybór, nasza sztuka, którą ścieżką podążymy, ale to, co jest ważne, to to, żeby być na kursie, żeby wiedzieć, dokąd zmierzamy, niezależnie od tego, czy czasami wydaje, że czasami wydaje nam się, że się pozornie oddalamy od tego, od tego punktu. Nie, niekoniecznie, dlatego że wiatr wszechświata i wiatr kosmosu, czyli energia, która nas prowadzi, która nam sprzyja, która niejako odpowiada za prawo przyciągania, tudzież prawo rezonansu, prawo podłości i temu podobne, podobne prawa uniwersalne, po prostu nas nakierowuje i nam pomaga. Oczywiście czasami wiatr ustaje i wtedy nie, nie płyniemy, czasami zawieje nam świetnie w naszym kierunku, ale takie rzeczy się zdarzają i tak po prostu w życiu jest w dążeniu do realizacji naszych celów. Istotne jest, powtarzam, żeby mieć postawione żagle i żeby być na kursie, wiedzieć, dokąd się, dokąd się zmierza i wykorzystywać każdą sytuację, która nas w, w stronę naszego celu przybliża czy nakierowuje. Natomiast czy my pójdziemy w tę stronę bardziej, czy w tę, czy, czy, czy bardziej prosto, czy pod górę, czy w dół, to tak naprawdę na początku nie ma, nie ma najmniejszego znaczenia. Nawet czasami jak pokazuję publicznie, jak działa prawo przyciągania, to specjalnie idę w, w odwrotnym kierunku niż, niż cel, a i tak mnie potem jestem nakierowywany na, na cel, do którego chcę dojść. Ważna jest wiara, ważna jest wyobraźnia, ważne jest podążanie, robienie jednego kroku dziennie, ale codziennie. A ta boja na nas czeka i na pewno do niej dotrzemy, o ile nie zwątpimy, nie przestaniemy i nie, złoży, nie zwiniemy swoich żagli, nie powiemy, że to nie dla nas, nie działa, nic się nie dzieje i w ogóle jest niedobrze. Jest dobrze, będzie jeszcze lepiej. Trzymajcie się, YOLO, Tomek.